No to jedziemy. Ahoj przygodo! Siemano widzowie, zapraszam do kolejnego vloga, tym razem ze Świnoujścia. Rozkład jazdy na dzisiaj jest taki, że chcemy połazić po plaży, później zwiedzić dwie latarnie, jedną z takim wielkim młynem, podobnież najczęstsze miejsce w Świnoujściu, gdzie można zrobić sobie zdjęcie. No później do takiej normalnej, zwykłej latarni morskiej <laughs> chcielibyśmy podejść. No i wykorzystali mnie, jestem kierowcą, idziemy do znajomych mojej siorki, tam pewnie coś tam się podzielą czymś. <laughs> No a ja będę kierowcą, no i derby Berlina dzisiaj. Union Berlin, Hertha Berlin. Mam nadzieję, że będzie korzystny wynik dla żelaznych. No wy już będziecie to widzieli po na pewno całych derbach. No ale dzisiaj kibicujemy. No to jedziemy. Ahoj przygodo! No i jesteśmy przy najwyższej latarni nad Morzem Bałtyckim. 300 coś schodów, żeby wejść na sam czubek tej latarni. Jest to jedna z większych w Europie. Mamy się chociaż czymś pochwalić w tej Polsce. Podejdziemy bliżej. No, jesteśmy pod samą latarnią. No jest wysoko, jakby to pan Paweł powiedział. No jest, kurwa, wysoko. No. Cię kręcą Jimmy. Ciekawe, czy będzie można pod nią, na nią wejść. Bo podobnież jest niby otwarty. No i pocałowaliśmy klamkę. <laughs> Wiadomo. Ale pod samą latarnią jest naprawdę bardzo ładnie. Tam podobnież są jeszcze po lewej, po prawej stronie jakieś bunkry. Ale też wejścia nie ma. No, przez to, że jest chyba świątecznie. Korzystając z okazji, może ktoś coś? Grochóweczki jakieś? No, coś tego typu? Chce kto? A, puste. Zjedzone, szkoda. Sprawdzić, co jest za górką, jak chłopaki nie płaczą. Czekajcie. O. No i są bunkry, kurwa, mówili, że nie ma. No, ale też jest zajebiście. Też się nie da tam wejść, szkoda.
Wszystko pozamykane. Czekamy na prom, który nas zabierze na drugą połowę miasta Świnoujście. No i tak wjechaliśmy na prom, bo są berlińskie tablice, to nie można wjechać. Ale inni mogą wjechać. Szkoda. Kiedy indziej się pojedzie. Jedziemy na derby Berlina. Dojechaliśmy właśnie do Szczecina. Derby Berlina na remis. Ale powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę, bo pojechaliśmy siostry samochodem na niemieckich blachach berlińskich. I pojechaliśmy na drugi prom, bo powiedzieli nam, żebyśmy tam pojechali. No i też nas nie wpuścili. Kurde no. I po plaży też se nie pochodziłem. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba ten vlog. Zostawcie łapkę w górę, walnijcie subskrypcję i zapraszam na Twitcha fifi95 podłoga. Tam znajdziecie mnie na streamkach z Fify i innych gierek. Pozdrawiam, trzymajcie się, siema.